Ratownik medyczny, strażak-ochotnik, wychowawca dzieci i młodzieży. Dziś miłośnik alpinizmu Maciej Stańczak z Opola sam potrzebuje pomocy. Schodząc z piątego szczytu świata Makalu, odmroził palce u rąk i nóg. Jak mówią trzebniccy specjaliści, grozi mu amputacja 9 palców u rąk. Na pomoc ruszyli przyjaciele, ale Maciej wie, że rehabilitacja potrwa kilka lat, a powrót do zawodu będzie niezwykle trudny. Dorota Kaczor.
Tak? To jest taka niewiadoma.
Od 2 tygodni domem dla 27-letniego alpinisty jest oddział w trzebnickim szpitalu.
Musimy się z tym pogodzić. Może jakoś to pomoże automatycznie.
Trafił tu wprost z wyprawy w Himalaje. Chciał zdobyć 5. szczyt świata, Makalu. Problemy pojawiły się w dniu, w którym miał zaatakować szczyt.
Nie byłem w stanie rozgrzać dłoni, miałem je chłodne, zimne. Próbowałem skóra do skóry, w słońcu gdzieś tam rozgrzać, natomiast no nie udało się.
Maciej podejmuje bardzo trudną dla alpinisty decyzję. Postanawia przerwać wspinaczkę. Decyduje się na zejście do bazy. Niestety z powodu fatalnych warunków atmosferycznych trwa to kilka dni. Maciej doskonale wie, jakie są tego skutki.
Zaczęły zmieniać kolor. Najpierw robią się ciemne, fioletowe, potem czarne.
Zabiegi amputacyjne są nieuniknione. Robimy wszystko, żeby zakres amputacji był jak najmniejszy, przez to jak najmniejszy stopień ich upośledzenia sprawności.
Ratownik medyczny z zamiłowania ma za sobą kilka lat pracy w pogotowiu ratunkowym w Opolu i we Wrocławiu. Jest też ratownikiem wopr. Mężczyzna ma świadomość, że powrót do pracy stoi pod dużym znakiem zapytania.
Podawanie leków, czy wkłucie, czy iniekcje, to wszystko wymaga precyzji. Obsługa urządzeń również.
Maciek był zatrudniony na 1/10 etatu. Jest młody, nie przepracował jeszcze 5 lat, w związku z tym nie przysługuje, nie ma żadnych tutaj możliwości na zdobycie renty.
Leczenie Macieja będzie długie, kosztowne i skomplikowane. Może trwać nawet 2 lata.
Nie ma zestandaryzowania tego leczenia, w związku z tym jakby problemy refundacji.
Na pomoc ruszyli przyjaciele i znajomi Macieja. Już zbierają dla niego pieniądze.
Kiedy oni dowiadywali się, jaka jest sytuacja, zaczęli tworzyć stronę, zaczęli tworzyć subkonto, Fundacja Kukuczki.
Maciej jest instruktorem pierwszej pomocy. Szkolił dzieci, młodzież i dorosłych. Jest czwartym, najmłodszym Polakiem, który zdobył tytuł Śnieżnej Pantery, przyznawany alpinistom, którzy zdobyli 5 szczytów siedmiotysięcznych w byłym Związku Radzieckim. Trzebnica, Dorota Kaczor.
Mam nadzieję, że będzie bez dźwięku.